Cześć, siemanko, z tej strony ja, mikob0t2012 i dzisiaj jest ze mną Madryx.
Siema.
I gramy w grę Color or Die. Mamy w to, mieliśmy w to klikać. How to play. Hidden, dead, dead. Pick. Weź to. Dobra, chodź, idziemy.
Czerwony. Żebyś nie dostał ten monetyzacji przez moje ostatnie żarty.
O!
O, pędzę.
Żółty.
Pa, no goni.
Mój bo... Ej, tu jest red! Red! Szybko, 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 szybko!
Ja się kurde chowam.
Chodź! O nie, ciebie tu nie ma. Mam śrubokręt, stary. Ojej, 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 o nie, o nie. Widzisz te czerwone drzwi, czy nie?
Da, widzę, widzę je.
Chodź, szybko, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Zapierniczam tam.
Klikaj.
No kurde, przecież przeszedłem przez to.
Nie! Ale ty musisz w nie klikać.
No klikałem w nie.
To zaraz dawaj.
Znikły mi jak akurat kurde zdechłem.
Ja już będę leciał do tego, gdzie jest? Gdzieś tam jest śrubokręt. O, kolejny. Brush. O kurde. A to co?
Kurde, on tam ciągle kampi ten typ. O, ledwo. Już po mnie sięgał.
Mam tu pomarańczowy.
Dobra, zapierniczam. Dostałem się tu, jestem.
Dobra, to weź śrubokręt i spróbuj gdzieś znaleźć miejsce śrubokrętu.
Ale ja potrzebuję młotka, żeby tam dalej. Nie mam farby teraz żadnej.
No i właśnie się teraz nie możesz chować, więc musisz się w takie luki chować. Chyba teraz. Wiesz o co chodzi. Sorry widzowie dzisiaj za mój głos, ale mam taką chrypę.
A, do wentów.
O, mam trzecie. Sorry za moją chrypę, ale dzisiaj mi dostałem.
Co jest? Ja jestem w jakimś negatywnym świecie. Jestem w jakimś negatywnym świecie z obby.
A, serio?
Nie, no spadłem. A dobra.
Trzeci, czwarty. Czwartego brusza. O cholera, idę do safe zone'u. Biegnij, biegnij. Moi ludku, biegnij!
No nie, jestem beznadziejny w obby. To jak ja jestem bambolem w to.
O mój Boże. Stary, ja prawie zdechłem.
Ja zdycham na kurde parku. Nie, parku wychodzę, nie, nie.
Ja nie chciał, ja nie chciał, ja nie wiedział.
Ja już nie mam ten. Już nie mam śrubokrętu i nie mam farby nawet.
Ja nie chciał. Czemu? Zdechłeś?
Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam ani jednej farby. Aktualnie muszę spierniczać na piechotę i nawet się schować nie mogę. Niebieski, a ja nie mam żadnej farby. Schody jakieś negatywne.
Oj, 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 oj.
O, co to jest? Brusza znalazłem.
Byłem tam w tych negatywnych schodach. Lecimy od drugiej strony, lecimy od drugiej strony. Widzowie, ogólnie mój dobry kolega Lord Pieseł robi RP o nazwie Bóg RP i poprosił mnie, żebym na tym odcinku je wypromował, więc jeżeli byście mogli.
Ja żadnej farby nie mogę znaleźć.
Ja nie mogę żadnego tego miejsca na śrubokręt znaleźć. O lo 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 lo.
Ja nie mam ani żadnej farby, ani śrubokręta. No nie zapierniczam na piechotę.
Dobra, mam śrubokręt, dobra.
No, ile masz pędzli?
Co to za drzwi?
Ile masz jeszcze bruszu? O, szlak!
4. Siema.
Ile masz? 7?
4.
4, ja mam 5, okej.
Pomarańczowy i tego. Mam pomarańczową farbę, stary.
Kurde, aktualnie szukam ten.
Nie wiem, gdzie był pomarańczowy. Oj, oj, oj.
Ja nie mogę zdobyć żadnej farby teraz.
Nie, o nie, o nie, o nie. Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. Tam, gdzie był śrubokręt, wiesz, gdzie był śrubokręt, czy nie?
Niekoniecznie, po prostu, że jeszcze nie mam nawet początkowej farby.
Co? Siema, Madryx.
No.
Uciekaj do safe zone. Ty uciekaj do safe zone, ja się tu ukryję. Dobra.
O, dobra. Nie mogę stąd wziąć nawet farby. Nie. Ej, dobra, chyba ten.
Biegnę.
Się resetuję, bo ja nie mam żadnej farby, nawet nie mogę jej zdobyć.
No, będziesz musiał chyba wejść z gry w ogóle.
Ani... Nie, ja mam braszę.
Ty masz 5 i ja mam 5.
O.
To jest zielony. Gdzie jest pomarańczowy? Gdzie był pomarańczowy? Tralala.
Nie w tą stronę pójdę, tylko pójdę
Olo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 .
tędy sobie.
Tam był pomarańczowy, tak?
Może znajdę to gówno.
Czy nie? No to jest purpurowy. Nie widzisz mnie, Billy?
To wymyślić taką go
Zarąbistą.
Szlak.
O cholera, o cholera, o cholera!
W innym sensie. Dobra, gdzie jest to miejsce na czerwoną farbę?
Ja bym ci mógł pokazać, bo ja pamiętam, gdzie ja szłem wtedy.
Yokozuna.
O, obok mnie.
Cholera, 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 cholera.
To zapierniczam dalej.
To ode mnie odejdź, Billy. Billy. Frytki 139.
O, znalazłem, dobra.
Dobra. A wiesz, gdzie jest miejsce na pomarańczowy, czy nie?
Nie, ja nie wiem, jak zdobyć fioletowy teraz. Potrzebuję jakiegoś młotka najpewniej.
Też. Ja wiem, gdzie jest młotek, chodź.
Siema.
Ale trzeba najpierw przejść od... Cholera, o cholera, o cholera. Czekaj, nie, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź. Chodź, chodź, chodź. Ci pokażę, gdzie jest śrubokręt. Oj, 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 tylko trzeba od drugiej strony przejść, chodź. Chodź. Jest orange, czekaj. Żółta. Mam żółty. Żółty, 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 żółty. Biegniemy.
Ja nie mogę tutaj przejść!
Weź tam gdzieś poszukaj, poszukaj gdzieś.
O! Jak?
Poszukaj gdzieś czegoś.
Jaką był... Umarłem. Tylko że on kurde był, nie wiem, z 10 metrów za mną.
A.
XD.
Mhm.
Cody Rhodes.
No, co ciekawe.
No chyba ciebie, że ja będę walczył z Cody Rhodesem. Proszę, Cody wytrwa kurwa.
A tu mam jakiś taki niechciany parkour.
No
Znaczy taki parkour, ale nie parkour.
Ja kurde, aktualnie zaczynam znowu od początku.
No, to świetnie. To się nie idzie ta gra.
Człowieku, jak ja przed chwilą straciłem kolory, nie? XD.
Jest! Mam zieloną farbę. I mam szósty pędzel.
A ja mam 5 pędzli i
Wiesz, gdzie jest zielona farba, czy nie? A nie, ja wiem! Widziałem ją!
gwarantowane ukończenie tej gry.
Szybko. O mój Boże. Turkusowa. Wiem, gdzie była. Wiem, gdzie była turkusowa. Wiem, gdzie była turkusowa. Muszę wrócić tam, gdzie był... Jak to się nazywa?
Kurde, się wróciłem do safe zone'a.
O, cholera.
No nie jest dobrze u mnie z tą.
O mój Boże, ale żem się...
O, mam pędzle.
Billy, odejdź.
Tam.
Nie chcę cię tu.
Golos.
Jest, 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 jest. Chodzę tu, chodzę do tych drzwi. Dobra, mam. A ten parkour jest łatwy. Ten, wiesz, miałeś śrubokręt czy nie? Tu jest. Dobra. Widzowie, jak my tą grę dzisiaj przechodzimy.
No już, o, ledwo.
Trójkąt, mam trójkąt, mam trójkąt, mam trójkąt.
Ja mam śrubokręt aktualnie.
To ja bym cię mógł zaprowadzić, tylko gdzie ty jesteś? O, mam dziewiąty pędzel.
Dobra, Cody, ty się tam trzymaj.
Safe zone. The hell.
Cody, Cody, trzymaj się.
Billy gdzieś tu jest. O, no, oj, oj, oj.
Dlatego, że on kurde mnie aktualnie, on się na mnie triggeruje aktualnie.
On się na ciebie triggeruje? Nie, bo się na mnie striggerował.
Ja tego nie przejdę, człowieku.
On się na mnie teraz striggerował.
Ja muszę znowu od początku, nie? Ta gra mi w ogóle nie idzie, człowieku.
No i to nie wiem, to ta gra jest jakaś inna, jeżeli ci nie idzie.
Dobrze, Cody, dobrze, Cody.
Tu był ten... Billy cyferka. Wybombiaj. Tu był zielony, tak? Czy gdzie? Jest! Pyk. Dobra, stary. Mam ciemny niebieski.
No kurde, on się ciągle na mnie triggeruje, nie?
Mam ciemny niebieski, bratku.
Tego. Dobra, jest.
Ale mi ta gra idzie.
Wyeliminuj go.
Ja mam 9 brusza, a ty masz 6.
Nie, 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 proszę, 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 nie.
No to coś jest dziwnego. Jak tobie nie idzie, a mi idzie, to coś dziwnego. Jest! Mam kolejne. Yo! Mam piłę, mam piłę, mam piłę, mam piłę, mam piłę, mam piłę.
Jak on kurde stoi ciągle obok mnie. Ja tam typ co chwilę... W tym samym miejscu typ co chwilę się rusza.
Ja mam piłę. Tylko muszę teraz znaleźć ten...
Purple.
Tu jest czerwony.
W żółtym była piła, w żółtym była piła, w żółtym była piła, a jestem przy żółtym, a jestem przy żółtym. Dobra. Mam deskę. Nie wiem, po co mi deska, ale okej. O cholera. Coś myślę, że jak teraz spadnę, to zdechnę.
Mam aktualnie jakichkolwiek wentów.
Jest! Mam purple! Mam purple! Stary. Coś jest, czy nie? Nie. Dobra. Stary, ale mi dobrze idzie, tak szczerze. No tobie beznadziejnie.
No. <laughs>
<laughs> Jaki dziwny zbieg okoliczności. Wiesz, ja w tą grę pierwszy raz grałam w ogóle.
Dobra, wenty. Tu na tym parkurze.
O kurde, dobra. Mam deskę, nie wiem po co.
Tam coś leży, tylko co?
O, mam 11, jeszcze dwa mi brakują.
Pędzel.
Mam. Czyli tu była potrzebna deska.
No kurwa, is that fucking rocks?
Dobra.
Bo mam pomarańczową farbę i pędzel, dobra.
Mam młotek, mam młotek, mam młotek, mam młotek.
Uhoho.
Mam młotek, stary.
Tu jest
Yo.
A ja mam 7 pędzli pomarańczowych.
Oj, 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 oj. Madryx! Pomóż!
Siema.
Nie! Continue please life.
Nie miałem jak pomóc. Jak miałem pomóc, jak on stał obok mnie?
Respawn. Cholipcia.
Będzie trzy, będzie trzy.
Wszystko od początku muszę? Bo se jaja robisz.
Trochę źle, że od początku.
The final boss. The final boss to jest przecież kurde to.
No i znowu zdechłem.
Byłaby nie wiesz, serce robi.
Mogłem sobie to je...
Oby się rola nie odwróciły.
Wow.
No właśnie.
Lol.
Coś chyba się właśnie odwróciły.
Szlak, szlak, szlak. Dobra. Uuu, ledwo.
A ja nie miałem wtedy farby. Billy, wybombiaj.
Spierniczaj ode mnie, człowieku.
Ja muszę to wszystko od początku.
Czasami rodzinę prześladować.
Jest, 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 jest.
Tam był?
Tu młotek był.
Jaki tam był kolor?
O, dobra, dobra, dobra.
No, to masz przesrane, Billy. Cyferko.
Cody'ego Rhodesa wywalili.
Niebieski.
Teraz to ja speedrunuję, stary.
Gdzie jest pomarańczowy?
Stary, teraz to ja speedrunuję i ja ci mogę pomóc.
Okej, jak ktoś wywalił Cody'ego Rhodesa, to od razu go walę. Chyba to był Solo Sikoa. Tak mi się zdaje, że to był Solo Sikoa.
Gdzie jest pomarańczowy do cholipy?
Bo mam pomarańczowy.
No, Pewno to zrobił Solo Sikoa albo ten Sheamus. On był, Brock Lesnar był najbliżej tamtego.
O, siema.
Siema, chodź, chodź, chodź.
Tamtego to on
Gdzie jest ten? Gdzie jest wejście do
Za mną chodź, tu.
to był Solo
pomarańczu?
Tu.
Sikoa. To był Solo Sikoa.
A, tu! Jeny.
Tu jest żółty, chodź, ja wiem, gdzie jest
Albo to
Jak ja tak nie widziałem, nie mam zielonego pojęcia, jak tego nie widziałem.
żółty. Ja wiem, gdzie jest żółty, chodź.
Żółty.
Chodź, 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 chodź.
Widziałem też żółty.
Trzeba się na start wrócić.
Też widziałem żółty.
Tu, tu, o. Teraz lecimy razem, stary. Ja tu już byłem, tu, stary.
Dobra.
Chodź. O nie, to jest to.
To był Solo Sikoa. Sheamus, nie, to był Solo Sikoa.
Przeszłem to za pierwszym razem.
Solo Sikoa albo tamten, co teraz odpadł.
Tu, tu, tutaj skocz.
No 100%.
No i dobrze. Idź za mną, okej?
Undertaker!
O mój Boże.
Undertaker, Undertaker, Undertaker.
Widzowie.
Tak, o, szlak. Ledwo się trzy... Nie! Spadłem.
Oj. Ale będziesz znał drogę, co nie?
Tak.
Ja na ciebie poczekam na górze.
Jakoś się tam dostanę.
Ja na ciebie na górze poczekam. Jeżeli nie spadnę. Bo wiesz, jak spadłem! Wykrakałem. Ja nie mogę.
Dobra. Tu. Teraz na górę.
Poczekasz na mnie na górze? Poczekasz na mnie na górze?
Sheamus wyeliminowany.
Tu.
Hej, Mysterio Junior.
Tak. Tak, postaram się.
No, dobra.
Brock Lesnara wywalili. <laughs>
Elo?
No to musi być Solo Sikoa.
Nie, nie, nie!
To może być albo Solo
Spadłem.
<laughs> O nie!
Sikoa, albo to może być tamten, co odpadł, albo to może być ten Sheamus, albo Brock Lesnar.
Byłem tak blisko.
Ja byłem na ostatnim, stary, ja na ostatnim szczebelku dosłownie spadłem.
Mi się wydaje, że to był ten, albo Solo Sikoa. Tego jeszcze nie było, tego wtedy jeszcze nie było i wtedy jeszcze tego nie było.
Ała, moja ręka. Jest! Przeszłem. Uff. Tu jest zielony. Ja na ciebie tu poczekam.
2.
Jest, dobra, widzowie, już po tym lapsie jest. Jest Madryx. Dobra, w końcu Madryx doszedłeś do mnie tutaj i musimy stąd wyjść teraz, więc no, to wychodzimy raczej.
Tak, on tam jest!
Bill tam jest?
Ja do zielonej ściany poszedłem.
No ja też.
Co on robił za nami?
Sam nie wiem, ale w sumie jak on by mógł być za nami?
Jak on tam się dostał?
Sam nie wiem, ale w tej grze są dziwne bugi. Tak szczerze. Czemu on ciągle przy nas chodzi?
Nie, on biega pomiędzy nami, no nie.
Właśnie to jest do dupy. No dobra, ja stąd pobiegłem, no ale tak.
Nie wiem, bo on jednocześnie uznaje, że na przykład my nie jesteśmy przy ścianie, a jesteśmy.
Szlak, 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 szlak. Staram się tu jakoś dostać.
Tak jest, takie są właśnie bugi w tej grze. Uciekłeś od niego? Wiesz, jak cię znajdę, to cię poprowadzę, więc no.
Tutaj.
O, siemano.
Dobra, idę.
Chodź za mną, to ci pokażę, gdzie tego. No, gdzie jest ten zielony pokój.
Dobra.
To świetnie, że idziesz. I tutaj masz farbę turkusową.
Widzę.
I teraz tylko trzeba znaleźć ten trójkącik.
To jest turkusowy, nie?
Tak, to jest turkusowy, jeżeli nie jesteś daltonistą.
Jest? Tak. <laughs>
A i zapomniałem ci powiedzieć, że musimy iść do tego śrubokręta.
Wiem. Okej.
Tam, gdzie to miejsce było od śrubokręta. I teraz hopsamy po parkurze. No i super, ja już przeszłam. Teraz czekam na ciebie.
Kurde, no co jest?
Ty spadłeś?
Nie mam zielonego pojęcia.
Idę, idę. To był dźwięk. Dobra, let's go. Teraz tylko nie zdechnąć. To jest. Ona nie wygląda jak ten, jak nasz odcień. O. Poczekaj, ja bym jeszcze poczekał, już mam ten. 12, 12. Nie mam zielonego pojęcia gdzie. Teraz możemy ten. Tamten fioletowy rozwalić całkowicie. Ja chwilę poczekam. On się już chyba na ciebie nie triggeruje. Czy triggeruje? Kurde.
Szlak, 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 szlak. Ło, dobra, mnie nie dorwał, mnie nie dorwał. Dobra, teraz nie mam zielonego pojęcia. Gdzie ja mam ten? Gdzie ja mam teraz pójść z tym młotkiem? No. O, siema. O kurde. Dobra, spierniczam, czekaj, czekaj, czekaj. Szlak, nic nie widzę. Nie. Nie, no kurde, przecież byłem tam już. No nie. Tak. No jaja se robicie. My tego nie przejdziemy. Najwyżej to dokończymy w następnym odcinku. To zakończamy to?